W końcu udało się odpalić pierwszego w życiu streama kulinarnego. Jestem nie w Szkocji już, jak wiecie, przez ostatnie prawie że 10 lat mieszkałem w Szkocji, co już nie jest aktualne. Jestem w Polsce, jestem w moim rodzinnym mieście w Krakowie. Chwila, ważny komunikat. Dzisiaj będziemy robić naleśniki. Wiem, ambitnie, ambitnie, jeżeli się pytacie, dlaczego konkretnie robimy dzisiaj naleśniki, jest to przez fakt, że nie byłem w stanie kupić żadnych innych produktów na coś bardziej ambitnego, plus trochę mi się nie chciało nawet szukać.
Mi słów, ja w krainie snów, znów stoję jak słup, wyglądam jak trup, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów.
W tym miejscu tu jest mój telefon, który robi mi za router internetu mobilnego i w taki sposób mam w ogóle internet na tyle szybki, żebym mógł streamować wam to, co tutaj się dzieje. Także ja jestem przekonany, że coś mocno pierdolnie w którymś momencie tego streama, tylko jeszcze nie wiem co. Fajne gacie, dzięki. Idealnie kupiłem, żeby dopasować do stroju. Mam nadzieję, że wam się podobają. Mam chyba też dziurę w skarpetce. O, bez kitu. Co to za dildo w tle? Które? Bo jest ich sporo. Będę wam czytał na głos. Składniki. Jedna szklanka mąki pszennej. Mąkę pszenną powinienem gdzieś mieć. Zdaje mi się Nie no, mam kurwa tortową. To jest chyba git, nie? Tortowa może być? Czy kurwa mąka Basia tortowa nada się na naleśniki, czy ja muszę zapierdalać na szybko do sklepu? Jak byłem z Mateuszem w sklepie, <laughs> zadzwoniliśmy, uwaga, do Dominiki Akatairis. Zadzwoniliśmy do Dominiki Akatairis i <laughs> zaczęliśmy się jej pytać, ty kurwa, czego my dokładnie potrzebujemy na naleśniki? Bo było wiele pomysłów na to, co mieliśmy ugotować. Jajecznica też była już planem chyba kurwa Z. Ale było na pewno devolaj, to wymyślił Mateusz, to jest podobno jakiś kurwa kotlet czy inne gówno. Nie mogliśmy dostać mięsa, a była już godzina 22 kurwa coś. No, planów było dużo, ale ta mąka się sypie, kurwa mać, ja tu sprzątałem, kurwa! Potrzebujemy tak. Jednej szklanki mąki pszennej. Co to jest kurwa jedna szklanka? Co to jest za miara? Ile to powinno mieć mililitrów? Bo ja nie wiem, ja mam takie przejebanie duże szklanki z Ikei. Nie wiem, jak wy to widzicie, muszę sobie na OBS-ie... O! Widzicie? To jest, uwierzcie mi, ja robiłem w nich driny i kiedy robicie połówkę na... <laughs> Ja wam pokażę, kurwa. <laughs> Jak tutaj odwiedzałem niepewne osoby, mogę wam pokazać. To jest na przykład Jameson, którego kupiłem. Widzicie, ile jego jest w butelce? Zgadnijcie, ile drinów zrobiłem. Chuj, powiem wam od razu. Zrobiłem 4 driny. Tylko że na przykład pierwszy drin, jaki zrobiłem, to była połówka i już zeszła tak z 1/4 butelki, bo nie ogarnąłem trochę, jak duże są te szklanki z Ikei, więc tak jakby trochę mój błąd. Okazało się, że tego drina nie do końca dało się wypić, ale jakoś tam poszło, trochę się tego zlało, trochę się rozcieńczyło bardziej kolą, było dobrze, no. Smażysz naleśniki, gotować to możesz makaron. A wiesz, co ty możesz zrobić? Ty możesz wypierdalać, kurwa, z takim podejściem. Dzięki Pixelek za 5 zł, co tu się odpierdala? Gotuję naleśniki i będę mówił gotuję, żeby wkurwiać jeszcze więcej ludzi. <laughs> Jest indukcja. Mogę wam sobie pokazać to bardziej tak? Czy to się spierdoli? O, mogę, kozak. O, o! Dobra, spierdolić. O, ty, ale zajebisty kadr. Dobra. Działa. Kurwa.
Stój tam. Nie, o. Nie spadnij. No i chuj, teraz mam jeszcze gorszy kadr. Kurwa mać. Ten co seta, kurwa Lifik. Lifik, jak chcesz paść na tego streama, wbijaj teraz. Jeżeli masz chwilę wolną, zapraszam, kurwa. Ktoś musi mi robić a cappella barkę w tle. Kurwa, Lifik, nie mieszkasz daleko ode mnie, zapierdalaj tutaj. Słuchaj, ja ci otworzę drzwi. Ja mogę nawet z mikroportem pobiec do windy do ciebie. Chyba, Lifik, jesteś w stanie kupić flachę po drodze? A ja ci przeleję? To są jajka, które kupiłem, kurwa, parę dni temu. Mam nadzieję, że one się nie psują aż tak szybko. Do 20 jeszcze są ważne. <laughs> No, zajebiście. Umiecie żonglować jajkami? Ja też nie, dlatego nie będę nawet <laughs> próbował spierdalać. Jeżeli myśleliście, że tym zacznę żonglować, too bad. Mąkę wsypać do miski. No tak, miska, kurwa. Chuj, będzie ten garnek jebany, ja do niego... <laughs> Dobra, powiem wam jedną historię. To jest, mogę to mówić raczej. Dominika, mogę to powiedzieć, czy nie? Ty mi powiedz, czy mogę opowiedzieć historię z miską? Nie wiem. Dobra, chuj. Powiem. Dobra, więc była taka historia. O, mogę do was mówić prosto z beczki. Była taka historia. Usiądę sobie, mam wyjebane. Była taka historia, gdzie Dominika przyjechała odwiedzić mnie w Krakowie i swoją drogą. <laughs> To też jest kurwa niezła beka. Bo Dominika przyjechała, kupiliśmy kreta w granulkach i odetkała mi rurę. Odetkała mi kibel, który się zatkał u góry i rzeczywiście dopiero jak Dominika przyjechała i odetkała tym kretem kibel na wyższym poziomie mieszkania, wtedy się odetkał, bo ten kurwa podwójna siła gówno jebane. Poszedł film, gdzie kurwa <laughs> próbowałem odtykać kibel i ta podwójna siła wcale nie jest podwójną siłą, jest gównem jebanym. Ale no, anyway, przyjechała Dominika i też tak wskoczyliśmy sobie do Tivolta i do Martyny, czyli Tysiologii. No, skoczyliśmy sobie do nich tak, wiecie, na taki wieczór poznawczy, gdzie przyjechałem ja z Dominiką, był Tivolt i Martyna, tak sobie siedzieliśmy i postanowiliśmy, wiecie, była późna godzina, już wszyscy po robocie byli, no to można było się napić, nie? <laughs> No to się kurwa napiliśmy. Więc jesteśmy sobie u Tivolta, jesteśmy sobie u Martyny. Problem był taki, że żywiliśmy się identycznie tego samego dnia, ja i Dominika, bo zamawialiśmy żarcie. Tutaj jak odtykaliśmy rurę w kiblu. Zjedliśmy jakąś taką chujową mieszankę jedzenia, która jak się okazuje niezbyt dobrze działa z alkoholem. <laughs> Więc po jakimś trzecim drinie, którego, wiecie, ja tak po męsku kurwa na poważnie chciałem wyzerować, okazało się, że w żołądku zrobiły się takie, wiecie, niezbyt dobre miksy. I Dominika w pewnym momencie zaczęła potrzebować miski, żeby wydalić niepotrzebne, niestrawione jedzenie. Czy tam strawione, chuj wie. I kurwa, w pewnym momencie, jak ja to zobaczyłem, to poczułem, że ja pierdolę, też chyba potrzebuję miski. Więc ona siedziała na balkonie i żygała do jednej miski, po czym przyszedłem ja i zacząłem żygać do tej samej miski, co ona. <laughs> I kurwa mać, żygaliśmy chyba przez pół wieczora, po czym wróciliśmy na chatę, gdzie wziąłem tą miskę, tą samą miskę, którą trzymam teraz w dłoni i do niej też wymiotowałem. Także to jest historia tej miski. Ona jest umyta spokojnie, albo wiecie co, nie, chuj z tym. Ona wcale nie była umyta, ona jest tak, tak jak była, tak została. Żeby was bardziej obrzydzić na streamie. No i tak to się skończyło. Nie polecam jeść KFC i później iść pić, tak wiecie, bez tego, bez większego przygotowania do picia alkoholu. No nie skończyło się to najlepiej i z tego miejsca przepraszam Tivolta i Martyna, choć zrobiłem to prywatnie, to robię to jeszcze raz publicznie. O kurwa, dobra, trochę za wysoko. Okej. No kurwa, nie spodziewaliście się takiej zręczności, co? <laughs> Haha, skurwysyny. Ja... Nie, wyjebałem to jajko poza śmietnik. Nie, dobra, trochę śmietnik się udupcył, ale dobra, jest git. Cześć, że to... What the fuck? Ha? O! Czemu tu raz działa, raz nie? Co jest? O kurwa! Działa. I co? Ja to po prostu wsadzam tutaj, robię... I robię tak? Przecież to się wyleje całe. Rozmieszaj najpierw. Jebać. Znaczy dobra, mogę, w sumie tylko tym. Dobra, pa, kurwa. <laughs> Ja nie rozmieszam? O, ja, widzicie, co się dzieje. Dobra, kozak. Ej, kurwa, boję się tego. O! Ja pierdolę, no to mi się całe rozleje. Kurwa. Ja pierdolę, ja tu będę miał sprzątania. <laughs> Coś mi się zdaje, że to się nie tak robi, kurwa.
Ja pierdolę. Chuj, cała kuchnia zalana.
No i co? No i zrobione, wymieszane.
Oła. Ty, słyszycie to? Jakie dwunastolatka na sucho, co jest, kurwa? Dodać trochę oleju, tak delikatnie, tak trochę na patelnię, żeby był. Na patelnię olej daj, bo... Dobra, dobra, jest olej na patelni. Spoko, przyjdzie Lifik, powie, czy jest git. Mam nadzieję, że on umie robić naleśniki, bo jak nie, to jesteśmy oboje w dupie. Ty, dupę mi widać w kadrze? Nie patrz mi się na dupę. Ty, umiesz robić naleśniki?
Nie.
Przejebane. <laughs> Musimy naleśniki. Bo mówili mi, żebym już ciasto na to wlał, ale się boję. Musimy, stary, my to musimy zrobić we dwójkę. Wiesz, co jest zajebiste w tym kadrze? Ludzie nie widzą różnicy naszego wzrostu tutaj. Nie będą się śmiali, że niski jestem. <laughs> Spierdalaj. <laughs>
Znaczy, stoimy... O! Teraz widać.
Ja kucam, to się nie liczy. Teraz słuchaj, pato. Kurwa, boję się, Lifik.
Pali się kuchnia, au.
<laughs> Lifik, wlewam to.
Ale to...
A? No tym to wlewam, no kurwa tak. Tak. Wiem, że to musi być tak na tyle cienkie, żeby pokryło patelnię, ale żeby nie było grube, czaisz?
Właśnie nie masz jakiejś chochelki czy czegoś?
Kurwa, no może mam. Jak będzie, to tu. <laughs> Czekaj.
O, w ogóle, jaki ja mam skiety.
Owo? Czy ty właśnie...
Patrz, jakie ja mam skiety.
Co to jest? Jakieś Pringlesy, kurwa? Pringlesy powiedziałem.
Krakowskie skiety mam, kurwa.
<laughs> Kurwa!
Z rynku.
Ja pierdolę, jaki wieśniak jebany.
Kurwa. Patrzcie.
Ty, pa, jakie to jest ujebane, ktoś się spuścił na to. Ty, no pa... Widzicie to? Widzicie tą plamę?
Z odbicia teraz ludzie striangulują, gdzie żyjesz.
<laughs> Są zasłonięte okna. Pa, czyścimy chochlę, sukę i ta...
To teraz ty możesz się do niej spuścić.
Daj mi chwilę. O, prawda. Czekaj. O, zapisujemy teraz nazwy subskrybentów. O, Przemek! Jak to wygląda dobrze przecież.
No nie wygląda źle, nie będę kłamał. Wcale nie widać.
Nie no. Nie, nie, ej, czekaj, patrz.
Ja i mój mały asystent.
No, spierdalaj, patrz to.
W czapce jesteś nadal mniejszy.
Chuja prawda. <laughs> Nie, czekaj. Co tam, Przemek? Dobra, spierdalaj ty i twoje metr 90, 800, kurwa, gram.
Jak niesamowite.
Aż sam sobie zaklaskam. O pięść.
Obracaj to, kurwa.
Kurwa, prawda. Czekaj, ja to umyć muszę. Ty, Lifik, stań tak, żeby cię było widać całego w kadrze. To jest mop. Zobaczycie to na kolejnym filmie, który się pojawi na głównym kanale. Ale to jest mop, którego chamsko z Mateuszem przyszedłem ukraść Lifikowi z chaty. I kurwa, zaprezentuję wam, jakiej on jest wielkości. Uwaga, to jest mop. To jest mop Lifika. Fakt, że... Weź... Przesuń się trochę. O! To jest <laughs> na długość, tutaj macie w porównaniu do ręki. To jest mop Lifika. Pokażę wam taki kij, kurwa, standardowej długości, na przykład na miotle, która...
Chuj mi duży mop, jaki
Ja pierdolę, no kurwa. To jest... Pa, ja to pokażę w poziomie, bo łatwiej. O!
To jest perspektywa zaburzona.
Odsuń się. O! Widzicie to? Kurwa mać, ten chłop ma ponad 1,90 m wzrostu.
Metr... Jak się nie garbię.
A używa kurwa mopa, do którego ja muszę się schylać kurwa, jak myję podłogi.
Ten mop się rozciąga? Ty.
Jakiś...
Nie.
No chuja ja się nie rozciągam. Ty. Przemek.
Ty kurwa.
Odkręć go od rączki.
Czekaj. <laughs>
Jeżeli ten mop się rozciąga...
To też jest nowość dla mnie, więc KGW. Ty faktycznie, to jest taki dosyć fik, kurwa.
Przemek! O kurwa! Przemek, ile ty miałeś tego mopa?
No od września co października.
Przemek, ja pierdolę. Wiesz, że ja wysprzątałem cały dolny poziom tego mieszkania, kurwa, tym mopem totalnie skręconym?
Ja w większości używałem tylko tej dolnej, znaczy tego, tylko tego.
Przemek? Ja cię zapierdolę kiedyś. Ja całe, kurwa, mieszkanie, dolny poziom.